Odpal rakietę. To, jak bardzo my zapominamy w życiu o ciele, to jak bardzo się od niego odcinamy, od tej rakiety, od emocji, które są w tej rakiecie. My odkryliśmy, że jeżeli stajesz w sytuacji, w której zabieranych jest dużo tych rzeczy, kiedy jesteś w otoczeniu natury, że to jest absolutnie przepiękna przestrzeń do odkrywania tej misji. I cokolwiek robimy tak naprawdę, to to jest centrum osi naszej pracy, to spotkanie.
Bo najważniejsze jest to lustro ostatecznie, to jest te narzędzie, bo ty się zaczniesz widzieć w tym. Bardzo często jest tak, że dostajesz taki cukierek na początek. Wow, coś się pięknego wydarza. Jest ci super w zimnej wodzie, albo wow, masz przepiękną podróż oddechową, coś ważnego usłyszysz, coś ci się pojawi. Ale ty już masz w głowie, że to jest i to jest właśnie to.
Całe życie w zasadzie szukam takich wrażeń, bo całe życie staramy się, żeby było nam cały czas wygodnie i ciepło. I to jest takie dokładne przeciwieństwo tego. I zajebiście.
Naprawdę strzał takiej adrenaliny fajny z pierwszym kontaktem, kurczę, dużego palca wody, nurkowanie pod wodę, wypłynięcie jest strzał mocny z adrenaliny, naprawdę jest, kurczę, rewelacja.
Możesz tak dużo. Możesz tak dużo, uśmiechnij się do tego. Możesz. Pełny wdech.